Forum wychowawcze Wspólna Troska organizowane jest już siódmy raz. Wcześniejsze fora były na tematy związane z wychowaniem, bo chodzi nam głównie o to, żeby rozmawiać ze wszystkimi, którzy mają wpływ na wychowanie takich dzieci w wieku trzynastu szesnastu lat, czyli gimnazjalistów, żeby z nimi po prostu rozmawiać na ważne tematy. I między innymi było to autorytety i ich rola w wychowaniu, wychowanie przez dialog, gimnazjalista w szkole i w rodzinie, wartości w wychowaniu, agresja, wagary, czyli takie tematy bardzo bliskie nam i bardzo ważne dla naszej młodzieży. Skąd pomysł? Otóż jak zaczęłam być tutaj dyrektorem szkoły, pomyślałam sobie, że w gimnazjum bez wychowania nie da się wyników osiągać żadnych. Wychowanie jest najważniejsze, jeśli chodzi o, o wyniki. I zaczęliśmy rozmawiać z naszymi rodzicami, zaczęliśmy rozmawiać z naszymi władzami o wychowaniu, o tym, co nas boli, o tym, co jest ważne dla naszych uczniów. Oczywiście to nie jest tak, że forum jest organizowane i my nic więcej nie robimy, tylko forum. Całe forum jest poprzedzone wieloma działaniami. To są ankiety wśród uczniów, to są warsztaty dla nich, to są warsztaty dla rodziców i wszystko to razem jakby finalizuje się na forum. Czyli rok pracy i później finał to jest forum wychowawcze. Odzew na początku był taki sobie, ale jak widzicie panowie dzisiaj, jest już cała sala. Skierowane jest to również nie tylko do rodziców naszych uczniów, ale również do wszystkich, którzy chcą przyjść i chcą rozmawiać o młodzieży gimnazjalnej.
Sen porwał mnie, stłumił radość dnia. Dobrze wiem, że na dnie głucha cisza trwa. Dusza ma z kręgu zła już się wyrwać chce. I prosi, i błaga.
Efektów wychowania nie ma się z dnia na dzień. To nie są słupki, które można egzamin zrobić i mamy coraz wyższe słupki. Wychowanie, efekty wychowania to są lata pracy, a efekt jest bardzo, bardzo odległy. Ale myślę, że o wiele wartościowe dla nas, dla ludzi jest mądrze wychowany stolarz czy kucharz niż niewychowany lekarz, polityk, bo robi dużo więcej zła niż ten człowiek, który po prostu jest wychowany. Wychowany to znaczy ma odpowiednie wartości, Kontakt z ludźmi, potrafi współpracować z ludźmi.
Jezus prosi już, chwyta z ulicy szepcze ci, zabij w sobie zło. Siłę miej, walczyć się, nie poddawaj się. Ja proszę i błagam cię.
To jest dla nauczycieli forum, dla rodziców i dla wszystkich tych, którym jest po prostu na sercu leży wychowanie tej młodzieży, wychowanie tej młodzieży jarosławskiej. Większość naszych wychowanków jednak zostaje w tym mieście. Dlatego ważne jest dla tego miasta i dla tego środowiska, żeby to byli dobrzy ludzie, mądrzy ludzie. I o to nam chodzi po prostu, żebyśmy wszyscy na ten temat rozmawiali.
Bo wokół nas cały świat piękny jest tak, więc nie marnuj swych młodych lat, bo wokół nas cały czas jest ktoś, kto kocha i będzie przy tobie wciąż stać.
Więc jeśli chodzi o projekty edukacyjne, które będą w drugiej części przedstawiane, to są projekty realizowane przez uczniów. Wybierali sobie tematy tych projektów. Nie ukrywamy, że daliśmy im pomysł pod projekty pod media, pod forum. Na przykład jest taki projekt Rodzina bez telewizora. I część dzieci zorganizowała taki eksperyment w domu, gdzie po południu nie było telewizora. Okazało się, że większość rodzin wytrzymała do dwudziestej, ale bardzo ciekawe nagrywali, co się działo, że nie mieli o czym ze sobą rozmawiać, że rodzice byli tacy dziwni jacyś, nie, nie tacy jak normalnie, <laughs> że coś tam nie buczało im za, za plecami. Jest projekt, który, w którym uczniowie na przykład podsumowują, co czytają, co najchętniej, jakie czasopisma czytają. Pokazane są reklamy skierowane do młodych ludzi. Szczerze mówiąc, sama jestem przerażona tym, co tam jest, jak, jak jest eksponowane nie tylko jakieś takie seksualne podteksty, ale na przykład satanistka i pokazana jest reklama jakiejś bielizny. Nie mówiąc o tym, że reklamowani są, tak jak mówiłam wcześniej, ludzie piękni, młodzi, no a gdzie są ci normalni, którzy, którzy są normalni i niekoniecznie piękni i młodzi, znaczy młodzi są, <laughs> tylko może z różnymi problemami. Więc jest projekt dotyczący tego, co czytają. Jest projekt dotyczący, czy w ogóle czytają książki, o książkach. Taki projekt edukacyjny.
Przygotowała jedna z grup. Jedna z grup przygotowała, jakie jest uzależnienie od komórkowego telefonu. Też bardzo ciekawy projekt, od komórki, od telefonu. Ankietowali uczniów, ile godzin spędzają przy internecie, jakie odwiedzają strony, czy na przykład spotykali się z ludźmi, których poznali przez internet. To będą bardzo fajne rzeczy i to nie tylko będzie w postaci projektów takich na rzutniku multimedialnym, ale również w formie scenek, krótkich filmów. Oni to wszystko robili. Ci młodzi gimnazjaliści, którzy właściwie to są bardzo dobre dzieci. Czasami tylko chcą pokazać, że oni tu są. Muszą to zaznaczyć właśnie tym buntem swoim, bo to jest ich wiek. Ale myślę, że w tej szkole nauczyciele są już do tego przyzwyczajeni, że my po prostu wiemy, że, że oni tacy są i, i bardzo się nimi, nimi przejmujemy, wiążemy się z nimi i cieszymy się, że wracają do nas. Dzisiaj na tym forum jest bardzo wielu naszych absolwentów, którzy przyszli tutaj, bo chcieli być. Oni już dzwonili do nas w grudniu, kiedy będzie forum, bo oni chcą przyjść. Także cieszę się, że tak jest, że taki jest odzew.
Zacznij żyć, przestań kryć w cieniu swoją twarz. Radość dnia będzie grzać, znowu zacznie śnić. W blasku dnia życia szlak znów odnajdzie cię. Więc kochaj i znowu żyj.
To, co chcę powiedzieć i, i do czego Państwa poprosić, a czasami desperacko bijąc na alarm zobowiązać, to to, byście nie pozwalali jako rodzice i byśmy wszyscy nie pozwalali jako wychowawcy, pedagodzy, katecheci, wszyscy, którzy mają jakikolwiek wpływ na młode pokolenie, ale też na siebie nawzajem, byśmy nie pozwalali mediom wychowywać za was i za nas. Z dwóch powodów. Po pierwsze, ma to opłakane skutki, o których wszyscy wiemy. Po drugie, to i tak nie nastąpi nigdy. Media nie zastąpią rodzica. Po prostu. Nawet te najdoskonalsze i udające dla młodego człowieka partnera do dialogu. My, ludzie analogowi, nie możemy zrozumieć, że te dzieci, nasze dzieci, które mają dostęp do informacji, do wiedzy, dostęp sekundowy, wykorzystują go nie w taki sposób, jak my, którzyśmy jeździli na drugi koniec miasta na studiach, żeby wypożyczyć książkę, której nie było, bo były trzy egzemplarze w instytucie, jedna w głównej bibliotece i tyle, więc nawet kser nie było, trzeba było to przepisywać. Dla nich to są rzeczy abstrakcyjne, zupełnie. Drodzy Państwo, media kształtują niewłaściwe wzorce zachowań. Jeżeli nasze dzieci nie dowiedzą się od rodziców, to dowiedzą się z mediów.
No a czego się dowiedzą? Chyba nie trzeba specjalnie tego rozwijać. Media dezorganizują czas. Całkowicie. No to jest ogromny kłopot i to jest znowu z kalkulatorkiem. Nie mamy czasu. Mój świętej pamięci brat na drzwiach miał napisane: nie mają czasu tylko ci, którzy nic nie robią. Mi trzydzieści lat zeszło, żeby zrozumieć, co miał na myśli, zanim mu przyznałem w końcu rację. Nie mamy czasu. No nie mamy czasu, nie jesteśmy dysponentami czasu. I zamykam klamrą, drodzy Państwo. Wychowujmy do mediów. Wszystko dzieje się w świecie realnym. Nie pozwalajmy, żeby media zastępowały was w procesie wychowawczym.
Bo wokół nas cały świat piękny jest tak, więc nie marnuj swych młodych lat, bo wokół nas cały czas jest ktoś, kto kocha i będzie przy tobie wciąż trwać. Bo wokół nas cały świat piękny jest tak, więc nie marnuj swych młodych lat, bo wokół nas cały czas jest ktoś, kto kocha i będzie przy tobie wciąż trwać. Więc kochaj i znowu żyj. Więc kochaj i znowu żyj. Więc kochaj i znowu żyj.